Uwaga! U nas też dostaniesz 500+. Do każdego zakupu biżuterii złotej i srebrnej dajemy w prezencie bon jubilerski o wartości 500 zł. Warto skorzystać. Jubiler Monika w galerii Kalisz Carrefour. Komplet ze złota na chrzest i komunię czy złote obrączki ślubne o 30% taniej. Biżuteria złota do 30% taniej. Biżuteria srebrna za połowę ceny. W promocji Pandora. Kupując dwa wyroby, trzeci otrzymasz gratis.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek.
Mega promocja. Kostka, klinkier oraz setki innych produktów z rabatem nawet do 80%. Przyjdź, naprawdę warto.
Materiały budowlane Wesołek, numer 1 w Wielkopolsce.
Wiosenna promocja na napełnianie i serwisowanie klimatyzacji samochodowej. W warsztacie samochodowym Klimaszewscy przy ulicy Obozowej 2 nabijanie klimatyzacji wykonujemy już od 100 zł, a czyszczenie i ozonowanie instalacji dokonujemy gratis. Zakład serwisuje i napełnia klimatyzację w autach osobowych, dostawczych i ciężarowych. Warsztat zajmuje się też mechaniką samochodową, elektryką, praniem tapicerki, wymianą opon. Znajdziesz nas przy Obozowej 2. Zadzwoń i umów się na wizytę. 577 306 101.
Jest czwartek, 28 marca. Agnieszka Gierz, dzień dobry. Zaczynamy magazyn miejski, a dziś w programie Akademia Kaliska, bliżej jej powstania czy rozłamu między uczelniami, które miałyby stać się jej fundamentami?
Gdybyśmy się połączyli, to wówczas jesteśmy od razu Akademią Kaliską.
Nie ma ani woli, ani ochoty.
Strajk nauczycieli, kto zapewni zajęcia uczniom?
Cały trud został tutaj zrzucony na samorządy i my musimy sobie z tym poradzić, dlatego zaproponujemy tym dzieciom, które nie będą mogły zostać w domu, opiekę w postaci właśnie takich zajęć. Myślę, że podobnych jak w okresie ferii.
Mają kilkanaście lat i z elektroniką są na ty.
Przygotowałam grę logiczną, którą możemy wykorzystać na różne imprezy.
Zaczyna iskrzyć na linii Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa, Wydział Pedagogiczno-Artystyczny UAM. A chodzi o Akademię Kaliską. Jej powstanie zapowiadane jest od dawna i kibicuje temu wiele osób z władzami miasta na czele. Obecny rektor pierwszej z uczelni i senator Prawa i Sprawiedliwości Andrzej Wojtyła obiecywał, że taka powstanie dzięki złożonej przez niego ustawie. Droga na skróty się nie udała, więc transformacja będzie biegła normalnym torem, a do tego potrzebne są studia doktoranckie. Takie funkcjonują na Wydziale Pedagogiczno-Artystycznym, dlatego Senat PWSZ dał zielone światło swojemu rektorowi, by ten rozpoczął rozmowy z władzami poznańskiej uczelni o połączeniu obu szkół. A to, tak jak i źródło, z którego dowiedział się o zamiarach kolegi, nie podobają się profesorowi Piotrowi Łuszczykiewiczowi. Dziekan WPA nie ukrywa, a swoim zdaniem dzieli się w mediach społecznościowych, że takie plany go zaskakują, tym bardziej, że jego alma mater ma zamiary rozwoju kaliskiego wydziału.
Stworzenie Akademii Kaliskiej to plany sprzed wielu lat i od początku najpierw dość nieśmiało wybrzmiewało, że taka powstanie dzięki połączeniu funkcjonujących w mieście uczelni, powstałej na tutejszym gruncie, chociaż z krótką historią PWSZ oraz Wydziałem Zamiejscowym Poznańskiego Wiekowego i Zasłużonego dla Polskiego Szkolnictwa Wyższego UAM. I to połączenie, co artykułowane jest coraz głośniej, miałoby stanowić doskonały grunt dla Akademii Kaliskiej.
Musimy stworzyć środowisko jednolite uniwersyteckie i jednolite środowisko studenckie.
Sprawa powstania uczelni nabrała tempa w 2017 roku. Wtedy Andrzej Wojtyła, senator PiS, na jednej z konferencji prasowych ogłosił, że składa specjalną ustawę, która pozwoli oficjalnie zainaugurować Akademię Kaliską, w którą przekształcona zostanie PWSZ. I zaskoczył wszystkich, w tym ówczesną rektor szkoły Magdalenę Pisarską-Krawczyk. Chwilę później ta została odwołana, a jej miejsce zajął były minister zdrowia. Plany przekształcenia na skróty, normalna droga to konieczność utworzenia na uczelni studiów doktoranckich, efektów nie przyniosła, co nie oznacza, że marzenia o Akademii Kaliskiej umarły. Jednak do tego PWSZ potrzebuje studiów doktoranckich.
Ja wystąpiłem z wnioskiem o prawa doktoryzowania na dwóch wydziałach, Wydziale Nauk o Zdrowiu i Wydziale Bezpieczeństwa. W tej chwili te wnioski są recenzowane, ale jest jeden problem formalny, który może to uniemożliwić. Otóż nasza uczelnia w 2017 roku, jeszcze przed tym, nim ja byłem rektorem, nie przystąpiła do tak zwanej parametryzacji.
I tu pojawia się magiczne słowo czas. Kolejna parametryzacja w 2021. Dlatego jest jeszcze inne wyjście, które może przyspieszyć marzenie o Akademii Kaliskiej. Połączenie z WPA, które ma studia doktoranckie i na takie rozmowy Senat PWSZ dał zielone światło tydzień temu.
Ja nie chcę czekać do tego czasu, bo mamy potencjał jako PWSZ, no i filia uniwersytetu. I gdybyśmy się połączyli, to wówczas jesteśmy od razu Akademią Kaliską.
My, którzy zajmujemy się nauką, wiemy, jak to jest również droga niebezpieczna i że działania na skróty mogą prowadzić do fatalnych efektów. Taki efekt jeden mamy w kraju utworzonej, akademii utworzonej wbrew wszystkim regułom. Do teraz programu Boberowskiego sprzęt do fotografii, multimediów, dziennikarstwa, reklamy, kamery, statywy, aparaty.
Informacje o pozwoleniu Senatu PWSZ na rozmowy o połączeniu pojawiły się w ubiegłym tygodniu i zaskoczyły drugą stronę, także te o zakulisowych rozmowach co do autonomii WPA.
Tworzą się rady dyscyplin i te dyscypliny mają w łonie uczelni.
Różne zakulisowe tak zwane sondaże prowadziłem, ale to się okaże, czy te sondaże są trafne, czy nie.
Mówiąc językiem sprawozdawców pochodów pierwszomajowych w Warszawie, nie ma ani woli, ani ochoty.
Faktycznie w ostatnim czasie pojawiły się informacje, że WPA od roku akademickiego 2019-2020 miałoby przejść zmianę strukturalną, przede wszystkim stracić dziekana, a to z pewnością byłaby jaskółka, chociaż jedna wiosny nie czyni, że zakulisowe rozmowy trwają.
Realizujemy. Wartość całego grantu to jest ponad 2 miliony złotych, 2 miliony 200 tysięcy złotych. Argument finansowy. I taki argument finansowy, bo o tym moglibyśmy mówić, jeszcze bardzo nieograniczonej na wykonanie tych usług. Więc to nie jest tak, że opowiadam o czymś.
Degradacji Kalisza jednak nie potwierdza Poznań, który od kilku lat sporo inwestuje w tutejszą filię i planuje jej rozwój, dlatego w grę wchodzi współpraca, a nie łączenie.
Mógłbym przewrotnie zapytać, a może lepiej byłoby włączyć Państwową Wyższą Szkołę Zawodową do Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza i stworzyć liczący się europejski ośrodek. Wydział Pedagogiczno-Artystyczny może w pewien sposób pomóc Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w drodze do akademickości, na przykład realizując wspólne granty, na przykład zawiązując konsorcja czy konsorcjum do wykonania jakiegoś grantu krajowego albo zagranicznego. Mamy też doskonałe kontakty zagraniczne, więc to absolutnie można by zrobić i tutaj myślę, że byłaby doskonała wola do takiej naukowej czy naukowo-artystycznej współpracy.
Stare powiedzenie mówi, że w każdej plotce jest trochę prawdy. Jednak jak na razie przy budowaniu mostu między uczelniami, które miałyby stworzyć Akademię Kaliską, iskrzy. Powstanie takiej uczelni ma stwarzać większe możliwości nie tylko absolwentom, ale i miastu.
My się pytamy, co robić, żeby tutaj ściągać młodych ludzi. No, między innymi mieć dobrą uczelnię, która nie jest państwową wyższą szkołą, tylko chociażby akademią. Ten dyplom wtedy takiej uczelni zupełnie inaczej wygląda, inaczej więcej waży również na rynku pracy.
Teraz trzeba czekać na konsensus i rozmowy już w cztery oczy wszystkich zainteresowanych stron, a także na konkretną datę stworzenia Akademii Kaliskiej. Nowej, konkretnej, jak wspomniano na początku, już raczej nikt nie rzuca w przestrzeń publiczną.
Matura zbliża się wielkimi krokami. Uczelnie zatem chcą przyciągnąć do siebie kandydatów, prezentując swoją ofertę podczas drzwi otwartych. Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa zaprasza zainteresowanych już jutro.
Zwiedzanie laboratoriów, pokazy przygotowane przez wszystkie oddziały uczelni, pełna informacja o kierunku studiów, współpracy zagranicznej z uczelniami partnerskimi i pomocy stypendialnej dla studentów, możliwość zapoznania się z ofertą pracy czołowych firm branży lotniczej i spożywczej, które współpracują z PWSZ, to główne punkty drzwi otwartych w kaliskiej PWSZ. Uczelnia zaprezentuje się zainteresowanym jutro, w piątek 29 marca w kampusie przy ulicy Poznańskiej w godzinach od 11 do 14. Wydział Pedagogiczno-Artystyczny swoje podwoje otworzy 10 kwietnia. Tradycyjnie odbędzie się wówczas Festiwal Sztuki i Nauki.
Sezon na motocykle się rozpoczął i niestety zaczęły się też wypadki z udziałem jednośladów. Wczoraj wieczorem na ulicy Korczak zderzył się motocykl z osobówką. Kierowca jednośladu trafił do szpitala.
Zdarzenie miało miejsce wczoraj po 19. Ze wstępnych ustaleń wynika, że kierująca Renault 41-letnia kobieta, jadąc ulicą Korczak od Poznańskiej, podczas manewru skrętu w lewo nie ustąpiła pierwszeństwa przejazdu motocykliście i doprowadziła do zderzenia. 31-letni motocyklista doznał obrażeń i trafił do szpitala. Kierującej zatrzymano prawo jazdy w związku z rażącym naruszeniem przepisów ruchu drogowego. Sprawa znajdzie swój finał w sądzie.
W czasie planowanego strajku nauczycieli uczniowie w Kaliszu muszą mieć zapewnione bezpieczeństwo i opiekę. Aby nie pozostawiać w trudnej sytuacji rodziców i opiekunów, miasto postara się zapewnić dzieciom i młodzieży zajęcia, mówi wiceprezydent Grzegorz Kulawinek. Jutro władze miasta spotkają się z dyrektorami szkół, miejskich instytucji kultury oraz z urzędnikami zajmującymi się edukacją, aby dopracować szczegóły oferty. Strajk nauczycieli może rozpocząć się 8 kwietnia, a to oznacza brak zajęć w szkołach. Do zapewnienia opieki uczniom w tym czasie zobligowani są dyrektorzy szkół.
Jeżeli dojdzie do strajku, aczkolwiek nie wiemy do końca, wierzę, że w poniedziałek ta ostatnia szansa okaże się tą szansą taką wykorzystaną. A jeżeli do tych strajków dojdzie, to bardzo proszę rodziców o zapewnienie opieki. Wiem, że to będzie trudne, natomiast wiemy doskonale, że Dla pozostałych dzieci, którym się nie uda zostać w domu, miasto zagwarantuje zajęcia, czy sportowe, rekreacyjne, być może kulturalne także.
Na piątek władze miasta zaplanowały spotkanie kryzysowe z dyrektorami szkół, przedstawicielem Kuratorium Oświaty oraz dyrektorami miejskich instytucji kulturalnych i rekreacyjnych, by wspólnie wypracować ofertę alternatywnych zajęć dla uczniów w czasie strajku.
Cały trud został tutaj zrzucony na samorządy i my musimy sobie z tym poradzić, dlatego zaproponujemy tym dzieciom, które nie będą mogły zostać w domu, opiekę w postaci właśnie takich zajęć. Myślę, że podobnych jak w okresie ferii.
Po to jest spotkanie, żeby w ramach jakiejś, nie wiem, burzy mózgów, czy jakiejś, czy zebrania różnego rodzaju pomysłów, skonfrontować to z możliwościami organizacyjnymi, prawnymi, finansowymi, jak to mogłoby wyglądać. No bo proszę Państwa, na pewno trudno sobie wyobrazić, żeby zorganizować, żadne miasto nie jest w stanie zorganizować alternatywnego systemu, no nie wiem, przynajmniej opieki, tak? Tutaj mówimy o jakichś formach, które złagodziłyby dolegliwości i trudności strajkowe.
Jak poinformował nas Jacek Michalski, prezes oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego w Kaliszu, za strajkiem opowiedziało się ponad 90% głosujących nauczycieli z 37 na 49 placówek oświatowych prowadzonych przez miasto. Nauczyciele domagają się 1000 zł podwyżki do pensji zasadniczej z wyrównaniem od 1 stycznia 2019 roku. Robot przemysłowy, gra logiczna, konsola do gier, zegar sterowany smartfonem, budzik solarny, inteligentny zamek czy stacja pogodowa. Takie prace wykonali uczniowie Kaliskiego Zespołu Szkół Techniczno-Elektronicznych, które prezentowane były dziś podczas konkursu z elektroniką na ty.
Konkurs ten przeprowadzany jest w szkole od wielu lat i cieszy się wśród uczniów bardzo dużą popularnością. To też dobra okazja ku temu, aby z innymi podzielić się swoimi możliwościami i zainteresowaniami. Dziś 15 uczniów zaprezentowało swoje prace. W tym roku jury oceniało poziom techniczny, elementy nowatorskie, racjonalizatorskie, oryginalność rozwiązania, powiązanie z elektroniką i elektrotechniką, estetykę pracy oraz poziom i sposób prezentacji. Otwarcia konkursu dokonał dyrektor Zespołu Szkół Techniczno-Elektronicznych Mariusz Pawlak. Komisja konkursowa oceniała uczniów z klas czwartych, trzecich, drugich i pierwszych. Anita, ty jesteś w takiej klasie właściwie nietypowej dla kobiet, nietypowej dla dziewczyn, technik elektronik, a dzisiaj konkurs. Co prezentowałaś podczas dzisiejszego konkursu?
Dzisiaj przygotowałam grę logiczną, którą możemy wykorzystać na różne imprezy. Możemy znajomym dawać różne challenge, wyzwania. Tutaj mamy kostkę, w której możemy wybrać dwa tryby, z dźwiękiem oraz bez dźwięku. Po wyboru na przykład bez dźwięku wybieramy potem tryb, poziom. Weźmiemy może pierwszy, jest najłatwiejszy. I musimy powtarzać różne sekwencje.
Sterowanie polega na obrocie częściami sterującymi robota, który przez mikrokontroler Oparty na procesorze Atmega 328P przez modulację szerokości sygnałów PWM przekazuje ją do serwomechanizmów. Dzisiaj chciałem zaprezentować dość nietypową rzecz, bo skierowaną stricte dla przemysłu. Jest to przenośnik. Przenośnik może być wykorzystywany w wielu dziedzinach przemysłu. Można go równocześnie postawić przy taśmie, odbierając towar. Można także nawet i wykorzystywać go w technologii militarnej, gdzie nie liczy się sprzęt, liczy się ludzkie życie w celu na przykład rozbrajania bomb bądź identyfikowania podejrzanych paczek znajdujących się w miejscach publicznych.
Trochę mi przypomina Walliego <laughs> z bajki. A tutaj jest jakaś kamera? Czy...
Tutaj jest kamera, dzięki której nie musimy cały czas patrzeć na robota i możemy nim zdalnie sterować, czy na przykład wjechać w jakieś trudno dostępne dla nas miejsce.
Organizatorzy konkursu uważają, że takie wydarzenie umożliwia uczniom poszerzanie wiedzy i umiejętności w dziedzinie elektroniki, informatyki i teleinformatyki.
Jest to 19. konkurs z elektroniką na ty. W tej chwili mamy bardzo fajnych uczniów, zdolnych uczniów, którym dajemy możliwość rozwoju i w tej chwili ten konkurs pokazuje, że <clears throat> poziom z roku na rok rośnie. To są przyszli konstruktorzy, przyszli inżynierowie i cieszymy się bardzo, że możemy coś takiego fajnego dla młodzieży zrobić. To też jest tak, że przyszło mi kierować wspaniałą kadrą nauczycieli, którzy też wspierają tych młodych inżynierów już od pierwszej klasy.
Jeśli mogę powiedzieć o współpracy między naszą spółką, a reprezentuję spółkę Meyer Tool Poland w Kaliszu, układa się ta współpraca bardzo dobrze. Współpracujemy już od kilku lat. Polega to na tym, że uczniowie tej szkoły mogą u nas odbywać praktykę. W tym roku już w miesiącu marcu zorganizowaliśmy dwie wycieczki uczniów z tej szkoły do naszego zakładu pracy. Uczniowie mogli zobaczyć, jak wygląda praca na hali produkcyjnej, jak wygląda praca w kontroli jakości.
Rozwiązanie konkursu już za 2 tygodnie. Uczestnicy otrzymają wówczas cenne nagrody ufundowane przez firmy wspierające szkołę, m.in. TMA Investment, Pratt & Whitney, Meyer Tool Poland. Prace konkursowe wykonane przez uczniów będą prezentowane w dniu 30 marca podczas drzwi otwartych szkoły.
Zdrada i bójka. Takie sceny rozegrały się w bocianim gnieździe w Przygodzicach w powiecie ostrowskim. W środowe popołudnie w opuszczonym chwilowo lokum na kominie tamtejszego urzędu zadomowiła się nowa samica. Kilka minut później powrócił dziedzic, który od razu skonsumował związek z nowo poznaną partnerką. Na to wszystko nadleciała przygoda, która w tym czasie poszukiwała kolacji. Samice rzuciły się na siebie, a finał tej historii przeczytacie na portalu faktykaliskie.pl. Na dziś to wszystko. Życzę dobrego i spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.
Dziś wieczorem zachmurzenie duże, słupki rtęci po zachodzie słońca pokażą 7 stopni powyżej zera. Ciśnienie wysokie 1017 hektopaskali. W nocy niebo się rozpogodzi, temperatura spadnie do 4 stopni ciepła. Jutrzejszy poranek pochmurny, ale w ciągu dnia zdarzać się będą przejaśnienia. Na termometrach do 8 stopni ciepła. Ciśnienie 1015 hektopaskali.